Witam serdecznie pana Daniela Obajtka, dyrektora generalnego i prezesa PKN Orlen. Jest wśród nas również pan Błażej Spychalski, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta RP. Witam serdecznie. Witam zarząd spółki Anwil i wszystkich pracowników Anwilu. Witam przedstawicieli mediów. Panie prezydencie, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dziękuję bardzo panu prezesowi Danielowi Obajtkowi za zaproszenie tutaj do Włocławka, do zakładów Anwil, po to, żeby zobaczyć historyczne zmiany, które tutaj następują, zmiany o charakterze rozwojowym. W ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach bardzo dużo mówimy o inwestycjach, które chcielibyśmy, żeby były realizowane w naszym kraju i które są realizowane w naszym kraju. To jest przykład takiej inwestycji, która już jest w trakcie realizacji i która rzeczywiście zmieni w sposób zasadniczy pozycję rynkową zarówno samego Anwilu, jak i Orlenu, jeżeli chodzi o produkcję nawozów. Otóż, proszę Państwa, za nami trwa w tej chwili budowa trzech linii, które połączone razem doprowadzą do zwiększenia mocy produkcyjnych Anwilu Włocławek, jeżeli chodzi o nawozy, o 50%. To jest nowoczesna instalacja, na której generalnie w sumie mają być produkowane nawozy azotowe i inwestycja, której wartość inwestycyjna wynosi około miliarda 390 milionów złotych, a więc inwestycja bardzo duża, która ma być zrealizowana, jak planuje firma, do 2022 roku i w tym momencie będzie mogła ruszyć produkcja, która zaspokoi już w tym momencie większość zapotrzebowania naszego kraju, jeżeli chodzi o nawozy azotowe, a więc będzie to bardzo, bardzo istotna zmiana. Poza tym staniemy się również w przestrzeni europejskiej istotnym rzeczywiście już producentem nawozów azotowych, a rzecz jasna oznacza to również zwiększenie i portfela, i potencjału PKN Orlen i całej grupy kapitałowej. Więc bardzo serdecznie gratuluję panu prezesowi. Ta inwestycja, jak widać, jest realizowana. Bardzo serdecznie gratuluję państwu, załodze, która czeka na to, aż te prace zostaną ukończone. Ale przede wszystkim, proszę państwa, chciałbym dodać jeszcze jedno. Otóż ten zakład dzisiaj, Anwil Włocławek, to jest Ponad 1600 osób zatrudnionych. Po zrealizowaniu tej inwestycji kolejne ponad 100 osób znajdzie zatrudnienie w tym zakładzie, a więc będzie to oznaczało rozwój nie tylko pod względem technologicznym, nie tylko pod względem infrastrukturalnym, ale będzie to również oznaczało rozwój pod względem osobowym, kadrowym. Szanowni Państwo, podkreślam to wszystko, dlatego że mówimy właśnie o inwestycjach, o wielkich planach inwestycyjnych i o inwestycjach, które są nam teraz potrzebne do tego, by Polska rozwijała się jak najbardziej dynamicznie. Proszę Państwa, to jest inwestycja w nowoczesne technologie. To jest zupełnie nowa produkcja, to jest jakość światowa, to jest światowy poziom technologiczny, to jest to, czego nasz kraj bardzo potrzebuje. Myśmy właściwie w ciągu ostatnich 30 lat bardzo niewiele takich inwestycji w Polsce mieli, a już wielkich inwestycji w przemyśle chemicznym i petrochemicznym było naprawdę, w zasadzie można mówić, że ich praktycznie rzecz biorąc nie było. Raczej w ciągu ostatnich 30 lat likwidowano niż budowano, czego przykładów można byłoby wiele wskazać, zwłaszcza na południu Polski. Dzisiaj ta tendencja jest zupełnie odwrotna. Dzisiaj tu w Anwilu Orlen buduje, Azoty budują w Policach. To jest to, co się dzisiaj dzieje. To są te wielkie inwestycje, które są realizowane także w naszym przemyśle krajowym. To nie tylko infrastruktura komunikacyjna, o której ostatnio tak dużo mówimy, a więc centralny port komunikacyjny, kanał przez Mierzeję Wiślaną, rozwój dróg, o których także przed momentem mówiłem w Solcu Kujawskim, że droga S10 będzie finansowana ze środków budżetowych i że można się jej spodziewać o 3 lata szybciej niż to pierwotnie przewidywano, że taka jest decyzja rządu. Ale to są, proszę Państwa, także i wielkie inwestycje przemysłowe, z czego ja się ogromnie cieszę, bo to one wyznaczają rytm rozwoju kraju i wierzę w to, że dzięki temu ten rytm w najbliższych latach bardzo znacząco przyspieszy. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu prezesowi, jeszcze raz bardzo dziękuję załodze Anwilu, tutaj jej przedstawicielom zgromadzonym i wierzę w to, że będziecie Państwo mieli coraz nowocześniejszy zakład.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie.